Witam was w trzecim odcinku niestety, ale w sumie drugim. Bo niestety drugi odcinek się nagrał. Znaczy w sumie to się nie nagrał. Zabrakło mi miejsca, no i rip. Albo zajebisty. Przegrałem, bo musiałem usuwać trochę filmików, bo trochę miałem na tym dysku. I rip. Powiem wam, że dużo miałem filmików. Teraz raczej nie powinno być. Znaczy nie miałem aż tak dużo. Więc rip trochę. Chociaż teraz też tak nadrobiłem. Dobrymi chodzikami. Ale wcześniej było jeszcze lepiej. Wcześniej to był szok po prostu. Ale no niestety no. Oby teraz się tylko nagrało. Ajajaj. Ile? 78. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra, dobra. Wszystko jest w porządku. Kupuję SSG, bo jestem prosem w SSG. I teraz będę same hedziki strzelał. Albo nie, albo przynajmniej zabiję. SSG jest dobrą bronią. O, fleszyk jakiś. Czy tam coś tam poleciało? Jakiś granatyk. To nie był flash. No nie no. Koleś strzela do mnie, to mnie tak... No, słabo, słabo. Dobra, spróbuję digielkiem zagrać teraz. Wcześniej akurat fajnie strzelałem digielkiem w poprzednim odcinku. Tak do połowy się nagrał odcinek. Bo mi zabrakło pamięci i się wyłączył. Ja myślałem, że to jest jakiś w ogóle. Musiałem kontynuować granie. Więc rip. Dobra, czyli on cały czas do niego strzelał. Dobra, biorę kałaszka, nice. Teraz by się przydało może tu wyjść. Albo tam znowu pójdę, będzie. Teraz się schowam tam. Też mam taką zajebistą kampę trochę. Która jest spoko. Znaczy to jest dużo fajnych rzeczy do zrobienia na tej mapie.
Pyk, na przykład zabicie tego kurczaka, MLG. Chciałem zabić snajpera, no tak, żeby przynajmniej on stracił tą AWP. Ale się nie udało. Dobra, walić to. Lecimy z tym. Granat dymny. Rzucam tam, od razu tutaj wchodzę. Rzucam granat dymny tu. Jestem tutaj słabą pozycją. Zostawię się tu, chociaż jest to bardzo słaba pozycja. Dobra, walić to, nie wchodzę tam. Biorę to. Trzy kureczki. O, i nie udało się zabić. Dobra, koleś mi wyrzucił AWP. Więc let's go. Lecimy z AWP. Jakieś dobre. Tutaj się ustawię. Może być tu, jest wielka szansa na to. Wystrzeliłem już nawet to, ale nie zaliczyło mi. Trochę tak za szybko, myślałem, że on będzie powoli wychodził, a nie, że tak fu, od razu. Ostatnia runda? Co? Co tak szybko? Dobra, dosyć tego, robię to już. Teraz to muszę zrobić. Jadę z nimi. Spróbuję jakiegoś takiego randomowego granata 2000.
Mamy to. Przynajmniej połówka. Nie było dobrze, było bardzo słabo. Lecz no, też nie jest źle, no. Chociaż jest źle. Dla mnie ja bardziej CT tutaj gram niż TT. Więc RIP trochę taki mocny. Koncerka kuloodporna, let's go. I idę tam, raszuję. Tutaj ja Glocka bardziej na blisko wolę. Dobra, wyczułem moment, w którym zaatakuję i zaatakowałem. Bo chciałem, żeby on tam bardziej się z nim postrzelał, on będzie na mnie celował. Dobra, teraz co mogę zrobić? Spróbuję z tym SSG. Wychyli raczej jeden z nich. Tutaj będzie szansa, że wychyli teraz. Albo jeden nas zachodzi w tym momencie. Nie, jednak nie. No nie no. Już wiedziałem, już myślałem, że moja runda jest. Dobra, SSG teraz. Let's go mistrz. Pokaz mistrzów one headów, one tapów. One heady. To jest coś legendarnego. One head. Jednogłowy. Dobra, lecimy, nie ma co. Tutaj wchodzisz, tak, pyk, pyk, pyk robisz. Później wchodzisz tak i pyk, pyk, pyk robisz tu. Easy. Jedna górka. Koko. Koko, koko, koko. Lecimy dalej. Po one heady? Tam nie idę, bo tam jest ryzykownie. A ta broń jest bardzo na daleko i jest bardzo znerfiona. Więc jest useless. Ale lubię ją strzelać tak. Bo jest na heady. Jak już mówiłem wcześniej. Dobra, wycofuję się.
No nie, co ja zrobiłem? Co ja robię? Co ja robię? Nie miał żadnej pistoleciku. Myślałem, że miał. I teraz patrzcie na to, tak się ośmiesza przeciwnika. <laughs> Nie wiem, czy on pokazał takie coś, ale ja bym pokazał, że go zabiłem XD. Ale nie miałem niestety tego. Następną serią też może być Red Alert, to jest zajebisty. Remaster oczywiście. Ale zrobił to. Chciałem mu sprzedać kosę, ale się nie udało. Nie udało się zrobić shopkeep i sprzedać mu kosy.
We must win.
O nie no. Myślałem, że on tam poszedł, ale oślepłem. W grze i naprawdę. W życiu, zyciu, zycie, zyce. Dobra, i teraz klikamy tak i grill. No, dawaj! Oh my god, oh my god. No, dobrze, GG. Jak to się mówi. Jak to się mówi. Dobra, pierwszy odcinek. Znaczy drugi odcinek, trzeci odcinek. Co jest? Będzie jakieś coś epickiego i właśnie, spadłem z rangi. Nice. Bo przegrałem dwa razy. Dobra, do widzenia. Skrapatia. Żegnajcie.